Strefa kibica to przede wszystkim futbol i wszyscy mamy świadomość tego, że mecze będą wyznaczały rytm funkcjonowania strefy. Ale z drugiej strony mamy też wiedzę, że nie każdy urodził się kibicem. Stąd pomysł na to, by w strefie można było obok meczów zobaczyć dobre kino. Można było przyjść do strefy z swoimi pociechami, skorzystać ze strefy junior.
Jest naprawdę szeroki wachlarz wykonawców. Sądzę, że każdy znajdzie dla siebie coś dobrego, no bo jest od totalnej awangardy, taką jaką jest Die Antwoord, do powiedzmy Demono czy, czy do Wilków, czyli do takiego typowego mainstreamu, a pośrednio znajdują się też kapele trochę hip-hopowe, trochę takie, no, można powiedzieć, osobliwe typu Audiofeels, czy, czy wykonawcy, których, no, można powiedzieć, właściwie nie spotyka się w radiach na co dzień, no, powiedzmy Gaba Kulka, prawda?
Więc tym naszym skrzydłowym będzie Ray Wilson.
It would be great if Poland could do really well. I'm, you know, that's who I'm supporting, obviously, because uh, Scotland aren't there, so I have no choice. Um, it's hard to see past the Germans. I think the Germans might win it, you know, especially with the Polish players.
Are you gonna watch game?